Zajrzyjmy do mrowiska, świat mrówek z bliska. Jajo to pierwszy etap życia mrówki. Z jaj mogą wykluwać się larwy, jeśli zostały zapłodnione, z tych rozwijają się robotnice lub królowe, albo niezapłodnione, z tych powstają samce. Larwa. Larwa przypomina małego, białego robaczka. Nie ma nóg, nie porusza się samodzielnie i jest karmiona przez robotnicę. Na tym etapie intensywnie rośnie i kilkukrotnie linieje. Poczwarka. Po osiągnięciu odpowiednich rozmiarów larwa przekształca się w poczwarkę. To etap przejściowy, w którym wewnątrz osłonki zachodzi przebudowa ciała, powstają nogi, czułki, skrzydła. Dorosła mrówka, imago, z poczwarki wyłania się w pełni ukształtowana mrówka. Ile jest mrówek na świecie? Na łamach czasopisma P N A S ukazał się artykuł, którego autorzy oszacowali ilość zamieszkujących naszą planetę mrówek. Wynosi ona dwadzieścia biliardów osobników. Polska. Ile gatunków mrówek żyje w naszym kraju? sto gatunków, a nawet więcej. Większość z nich zamieszkuje lasy. Gdzie je spotkasz? Mrówki występują niemal na całym świecie, zamieszkują wszystkie kontynenty poza Antarktydą. Nie mają rodzimych gatunków na Islandii, Grenlandii i niektórych wyspach Polinezji. Najchętniej zasiedlają lasy, zwłaszcza tropikalne, oraz sawanny, to właśnie tam żyje około dwóch trzecich wszystkich mrówek. Podział ról. W społecznościach mrówek panuje ścisły podział ról. Królowe odpowiadają za składanie jaj, samce je zapładniają, a robotnice zajmują się zdobywaniem pożywienia i dbaniem o kolonie. Część robotnic ma ściśle określone funkcje, na przykład żołnierze pilnują bezpieczeństwa, a grabarze wynoszą martwe mrówki poza gniazdo. Mrówkowy kawior. Niektóre gatunki mrówek uchodzą wręcz za ekskluzywny przysmak. Przykładem są meksykańskie escamoles, to jaja lub larwy mrówek z gatunku Liometopum. Mrówki je się również w Kolumbii, Tajlandii czy Australii. Komunikacja. Mrówki porozumiewają się i współpracują ze sobą głównie za pomocą feromonów, chemicznych substancji wytwarzanych przez gruczoły zewnętrzne. Oprócz feromonów mrówki używają również sygnałów dźwiękowych, wizualnych, dotykowych oraz wibracyjnych, by skutecznie się komunikować. Mrówcza kolejka. Mrówki potrafią impregnować glebę feromonami, tworząc chemiczne ścieżki, którymi mogą podążać inne osobniki. U gatunków żerujących zespołowo, zbieracz, który natrafi na źródło pokarmu, oznacza drogę powrotną do gniazda, korzystając ze swojej pamięci. Dzięki temu inne mrówki mogą poruszać się tą samą trasą, wzmacniając feromonowy szlak i usprawniając transport pożywienia. Największa mrówka na świecie. Jednym z największych gatunków mrówek na świecie jest Dinoponera giganti, spotykana w Ameryce Południowej. Osiąga ona długość nawet czterech centymetrów, co sprawia, że często nazywana jest gigantyczną mrówką Amazonii.
S I E A C Z E. Mrówki wyróżniają się niezwykłą siłą, jak na swoje niewielkie rozmiary. Potrafią dźwigać przedmioty ważące nawet pięćdziesiąt razy więcej niż one same, a według niektórych źródeł, nawet do stu razy więcej. Ich imponujące możliwości siłowe wynikają z unikalnej budowy ciała oraz specjalnie przystosowanego układu mięśniowego. Pływające mrówki. Mrówki ogniowe, Solenopsis invicta, potrafią wykorzystać swoje ciała do budowy struktur, które pomagają im przetrwać zalania. Poprzez splatanie odnóży, tworzą pływające tratwy z żywych osobników, unoszące się na wodzie. Taka forma współdziałania oraz ich unikalna budowa ciała umożliwiają im przemieszczanie się na dużą odległość i przetrwanie w trudnych warunkach nawet przez kilka dni. Dwa żołądki. Mrówki posiadają dwa żołądki, jeden przeznaczony do trawienia pokarmu na własne potrzeby, a drugi wykorzystywany do dzielenia się pożywieniem z innymi członkami kolonii. Proces ten, polegający na wzajemnym przekazywaniu sobie pokarmu, nosi nazwę trofalaksji. Współpraca. Mrówki i mszyce żyją w symbiozie zwanej trofobiozą. Mszyce dostarczają mrówkom słodką spadź, a w zamian otrzymują ochronę przed drapieżnikami. Dlatego najczęściej występują w pobliżu mrowisk, gdzie są bezpieczniejsze. Źródła: Green Ecolog, How Ants Communicate, H T T P S p l kropka green myślnik ecolog kropka com ukośnik jeden pięć trzy trzy siedem trzy dziewięć siedem myślnik how myślnik ants myślnik communicate, dostęp dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. National Geographic, produkują miód, budują tratwy, mogą prowadzić koczowniczy tryb życia. Ciekawostki o mrówkach, H T T P S w w w kropka national myślnik geographic kropka p l ukośnik przyroda ukośnik produkuja myślnik miod myślnik buduja myślnik tratwy myślnik moga myślnik prowadzić myślnik koczowniczy myślnik tryb myślnik życia myślnik ciekawostki myślnik o myślnik mrówkach, dostęp dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. National Geographic, Fire Ants Assemble into Living Waterproof Rafts, H T T P S w w w kropka national geographic kropka com ukośnik science ukośnik article ukośnik fire myślnik ants myślnik assemble myślnik into myślnik living myślnik waterproof myślnik rafts ukośnik znak zapytania utm podkreślenie source równa się chag kropka com przecinek, dostęp dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku.